Okej, siema. Witajcie na Grucha XD. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa, a dokładnie w Driving coś tam, Empire Driving. Dobra, to jest moja figura, czyli taka podróba chyba Maserati. Tak, tak wygląda. Piszcie w komentarzach, jakie wy macie, za ile już. Jak chcecie, to możecie się pościgać, możecie mi dodać do znajomych, więc spoko. Dobra, to jedziemy. Jedziemy. Którym to się odpalało? No, jestem. No dobra, kamera to jest V. Nie, sorry, ale grałem na telefonie, więc nie pamiętam. Ale to są światła. Zapalimy sobie światła. R, muzyczka. Mogę co? Dostępu radia. Dobra. Ten to jest manualna. Mamy ten. Q. Dobra, nawet spoko. Dobra. No to zaczniemy z jakiś wyścig. Ten. Dobra. Ktoś gra? Mobile Wars pewnie nie będzie chciał. Pozdrawiamy Mobile Warsa. Tu jest ludzi, ale dawno z wami nie grałem, więc jeśli chcecie, to dawać tatson.pl. Więc możecie spróbować razem ze mną. Jezu, mnie gardło dzisiaj boli. Dobra, chciałem z kimś zagrać, no. Nie masz z kim grać, to próba czasu. Ktoś tam był? To chyba ktoś jest, tak? Oczekiwanie na graczy 1 z 20. Dwóch. Nie no, piszcie w komentarzach, to się pościgamy, no. Tu mamy najlepsze wszechczasów wyścigi cross country. Jazda na czas, najlepsza jest 70... Ile? Jakieś nierealne te czasy chyba. 8... Nie no, bez jaj, 84 sekundy? Nie no, wystawa. Co tu jeszcze mamy? Próba czasu, wystawa. No tutaj chyba nikt nie ma, nikogo nie ma. 1 z 20. To jestem ja tylko, no to... Dobra, no nie wiem, czy ktoś dołączy, czy nie. Dobra, jedziemy próbkę czasową. Wbijajcie na inne też kanały Jason.pl, Aurea.pl i Santa Fe Minecraft i Datsun.pl. Dobra, sprint. Zobaczymy, jakie mam czasowe. 18 tysięcy dolarów. No, dawać. No, szybko.
Który był przyspieszenie to który to? Mhm. To nie GTA. No i jak ja to mam wyrobić w takich zakrętach? Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, ten zakręt. Nienawidzę go. No, 10% i 37 sekund. Mhm. No jak to już tu wykręcił taki czas? Nie no, wykręcają, no ale to trzeba potrenować. Ja gram dzisiaj pierwszy dzień na kompie i pierwszy raz na telefonie w to grałem. No, a ostatnio grałem to chyba z 4 lata temu. Albo 3. Dobra, dawaj. No, zakręt. To wolno jechać w tym. No tutaj to na pewno. No 20% i 80 sekund. Nie no. To ktoś tu musi zasuwać nieźle. Żeby wyrobić 89 sekund. Nie no, dwa razy wypadłem. No tam dużo daje. Skocznia. 105 sekund, 30%. No. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj. No, dawaj, dawaj, dawaj. 36%. Trasę. Którym się to turbo używało? Q? A, shift. Ale mi tu turbo niepotrzebne. 50%, minuta 40, 150 sekund, znaczy no 2 minuty. Ponad. 7, 3. No piszcie wasze rekordy na tej trasie. Ile macie? No i tu trzeba hamować. I prosto w ścianę. Dobra.
Dobra, już niedługo, już kawałeczek. Moim zdaniem... Aha. Aha. To chyba najlepszy wyścig w Robloxie. Tak mi się wydaje. Innych nie pamiętam. Piszcie w komentarzach, co jeszcze gracie w Robloxie, bo jeszcze myślę, że w kolejnym odcinku Arsenal się pojawi, żeby odpocząć trochę tego Minecrafta. Tak się jeździ. Ja nie mogę. No dawaj, dawaj, dawaj. Minus 150, ja wiedziałem. No i o 73%, 224 sekundy. No to jak oni tam wybijają 89 sekund? Dobra, już końcówka. A, jeszcze oprócz tej gierki na razie w Robloxie będzie Arsenal, więc pójcie się. Kto gotowy, możemy razem nagrać. Jeśli ktoś by chciał, to piszcie w komentarzach. Dobra, dawaj, dawaj. Już kawałeczek, 90%. No, ło. No ale lepiej się gra niż na telefonie. Na telefonie to jest masakra jakaś. Że tutaj strasznie ten pojazd jest szybki. I wyhamować i objechać to jest... No, ile? Premii 0. Nic nie dostałem. Chamstwo. To co to jest? System jest w wersji beta i może mieć błędy. Wykonanie. A to mamy tuningi. Hamulce. Zainstalowany za free. Do kupca 8000 dolców. Tak, co tu możemy sobie... Azotany to nie. Silnik. O, silnik sobie zmienimy na sportowy. No to tysiak nam został, no to... No to już chyba wszystko. Co tu? Tu jest, o! Ten zainstalowany, to 17 tysięcy. Czy coś jeszcze mnie stać? Nie. 29 tysięcy. No więc to nie... No. Felgi też pewnie kosztują, no ba.
No to tak to wygląda. Ale jak się tym pościgać? A, to trzeba było coś tam upgrade zrobić. A, ukończ cross country w mniej niż 4 minuty. Mniej niż 4 minuty. Co, jeszcze jedna próba? Jeszcze jedna próba czasowa, 4 minuty. Teraz dobra, teraz lecimy. Może będzie lepiej. Piszcie w komentarzach, kto by chciał zagrać i nagrać odcinek z Robloxa. Dobra, dawaj, 4 minuty. 4 minuty to niedużo przecież. Skup się tylko na pierwszych takich trzech najgorszych zakrętach i... Tururu, turu, turu. Która muza wpadła. Ciekawe, czy głosy z gry w ogóle nagrane. O, tu hamujemy, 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 hamujemy. No dobra, jest na razie jest ok. Tu też zwolnimy. Tu zwolnimy na bank. No i może się uda. W porównaniu do poprzedniego czasu to już jest, zobaczcie ile. No, będzie jest ok, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, było dobrze i się zesrało. No, tak to wygląda właśnie. Jak tu rekordy bić, jak tu raz się nie wiedzie. Straszne hamulce ma ten auto, to auto. Wolno trzeba tu jechać, widzę. Dobra. 4 minuty, tak? Dobra, minus... Mam 77 sekund, 24. Nie, to się nie uda. Nierealne. Nierealne to jest. No jak takie błędy typu to zabierają tyle sekund. No, to jest niemożliwe. No. No i tu już jest pozamiatane. 30% minuta coś. No, 2 minuty. No i tu już jest co. Jak to w 4 minuty około zrobić? Zobaczymy. Tu prosta. O nie, tu jest ten zakręt. Mhm. Dobra. Prosta.
No dawaj, szybko. Już jest 2 minuty ponad. 50%. No jest może do zrobienia. Zobaczymy, czy się uda. Pewnie braknie jakiejś tam setnej sekundy. Jak znam życie. Po prostu trzeba jechać wolniej, tu nie wpadać w ściany i inne takie. Nie wiem, czy mi się laguje trochę, czy mi się tak wydaje. No i tutaj była ta ściana, pamiętacie? Teraz nie ma, ale jest druga ściana. Ja to jest żart. No i koniec po mnie. No. Jak się resetuje samochód. No i widzicie, tak to wygląda. Last checkpoint. Tu jest to resetowanie. No właśnie. No już koniec, bite. No, minus plus 21. To chyba lepiej gdzieś się wypadnie z trasy, to last checkpoint i jazda. O, tutaj było to fotoradar. No i nie złapałem tego checkpointa. No i co? No. Bardziej się opłaca resetować chyba. Ile to jest? Już 220. No to już są 4 minuty już zaraz. Nie pobite. A tu jest szybciej. Tutaj szybciej. Ale to i tak nic nie da. Nie. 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 88. To są chyba dwa zakręty i koniec gierki. Nie, no zobaczcie to. Ale jestem pierwszy, nie? Nie no, 4 minuty, nie. To już przyleciało. Ile? Moje najlepsze okrążenie. Tak, to było 275 sekund? To i tak się nic nie dało. 275 sekund, to ile to jest minut? Teraz policzymy. 275 sekund. Podzielone na 60. O Jezu. 275 dzielone na 60 to jest 4 minuty 58 sekund. Minutę musiałem gdzieś ukryć. To jest ciul. Dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Ja sobie jeszcze raz spróbuję ukończyć tą trasę. Może nagram, może nie. A wypiszcie, czy gracie w tą gierkę. Elo. Jakie macie samochody?